Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Nie rozmyślaj o spaniu, śpij. To tytuł wywiadu, który ukazał się w magazynie Świat Zdrowia. Pan redaktor Marek Rokita rozmawia z panem doktorem Michałem Skalskim. Pan doktor nauk medycznych Michał Skalski jest psychiatrą i jednym z założycieli poradni leczenia zaburzeń snu przy Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. Nie możesz spać? Masz trudności z zaśnięciem i budzisz się niewyspany? Być może cierpisz na bezsenność, ale być może masz nierealistyczne oczekiwania. Jak osiągnąć zadowolenie ze snu i dobrze się dzięki temu regenerować? Posłuchajcie Państwo tego interesującego artykułu. Pod wpływem pańskich wywiadów i filmów przestałem się przejmować swoimi rzekomymi problemami ze snem. Stwierdziłem, że wszystko jest ze mną w porządku, mówi pan redaktor Marek Rokita. Pan doktor Michał Skalski komentuje. Trafił pan w sedno, jeśli chodzi o istotę terapii. To jest główna rzecz, nad którą pracujemy, żeby przestać się przejmować, rozmyślać o tym, że nie możemy zasnąć. Niezależnie od setek innych czynników, bezsenność przewlekła jest związana głównie z lękiem przed bezsennością, czyli nadmiernym skupianiem się na spaniu. I w ramach tak zwanej terapii poznawczej uczymy pacjenta, żeby przestał się przejmować. A potem często, kiedy pytamy go, a jak pan teraz sypia? On odpowiada, nawet nie wiem, bo już się przestałem tym przejmować. Na co skarżą się pacjenci, zanim dojdą do tego wniosku? Najczęściej nie są zadowoleni ze swojego snu. Mają wbite do głowy nieprawdziwe przekonania, które wpędzają ich w bezsenność. Na przykład, że należy zasypiać przed północą i spać osiem godzin. Nie ma takiej normy. Można spać trzy godziny i być szczęśliwym, a rekordziści śpią po dwadzieścia i są nieszczęśliwi. Nie długość snu ma znaczenie, ale jego jakość. Jeżeli budzę się niewyspany i trwa to już od kilku tygodni, miesięcy czy nie daj Boże lat, to przyczyny mogą być przynajmniej trojakiego rodzaju. Może to być prawdziwa bezsenność, kiedy coś psuje się w mechanizmach regulacji snu. Kiedy jestem za bardzo wzbudzony, za mało wyhamowany. Ale według mnie brak zadowolenia ze snu, zwłaszcza u osób w mojej kategorii wiekowej, czyli sześćdziesiąt pięć plus, wynika głównie z nierealistycznych oczekiwań. Wczoraj miałem pacjentkę osiemdziesiąt dwa lata, bardzo energiczną, która kładzie się spać o dwudziestej drugiej, wstaje o siódmej, no i narzeka, że budzi się w nocy i nie może spać. Spędza około dziewięć godzin w łóżku i wydaje się jej, że w ogóle nie śpi. Natomiast ona w tym czasie przesypia pewnie te pięć sześć godzin, bo taka jest mniej więcej norma dla osoby po sześćdziesiątym piątym roku życia. A jest przekonana, że od kilku lat praktycznie w ogóle nie śpi.
No i jeszcze trzecia grupa pacjentów, najczęściej młodych, aktywnych zawodowo. Cierpią na coś, co nazywamy deprywacją snu. Po prostu nie mają czasu na spanie, bo tak są zajęci pracą i zabawą. Wielu młodych ludzi uważa spanie za stratę czasu i są permanentnie niewyspani. Może to prowadzić do poważnych konsekwencji, w tym faktycznej bezsenności, bo organizm wówczas odzwyczaja się od spania. Sen jest wyuczonym zachowaniem. Jeśli nauczymy się dobrze spać, nie będziemy mieli problemu ze snem. A jeśli się tego oduczymy na skutek złych nawyków, mózg nie będzie umiał zasnąć, kiedy będziemy tego od niego oczekiwać. Oczywiście jest jeszcze kilkaset chorób, którym często towarzyszy bezsenność. Czy są jakieś ogólne zalecenia dotyczące dobrego snu? Czy można mieć jakieś minimalne oczekiwania? Zastanawia się pan redaktor Marek Rokita. Pan doktor Michał Skalski wyjaśnia. Prawidłowość jest taka, że dobry sen daje satysfakcję rano. Zawsze mówię pacjentom, żeby pilnowali stałych pór snu, ale zgodnych z ich zegarem biologicznym, czyli chronotypem. Szacuję, że nawet trzydzieści procent pacjentów skarży się na swój sen z powodu nieodpowiedniej dla nich pory snu. Są sowy i skowronki. Załóżmy, że ktoś jest typową sową, która zasypia o drugiej, a wstaje o dziesiątej. Jeśli musi wstawać o szóstej i zmusza się do zasypiania przed północą, prędzej czy później zacznie mieć problemy z bezsennością. Bo z jednej strony będzie mieć trudności z zaśnięciem, a z drugiej z budzeniem się. Jest jeszcze druga kategoria zaburzeń rytmu, kiedy jest on nieregularny. Dotyczy to osób, które pracują w systemie zmianowym. To rozregulowuje zegar biologiczny. Kiedy mózg jest najbardziej senny, czyli z reguły w nocy, sen jest najgłębszy. Jeśli próbujemy spać w innych godzinach, nie jesteśmy w stanie osiągnąć dużej głębokości snu. Nieregularny tryb życia powoduje, że wszystko się spłaszcza. Ani nie jestem senny w nocy, ani czuwający w ciągu dnia. W takim wypadku należy przywrócić naturalny rytm, czyli pilnować stałych, regularnych, zgodnych z zegarem biologicznym pór. Chodzić spać wtedy, kiedy jest się sennym i wstawać, kiedy się chce. Warto tu dodać, że sen nie jest jednorodny. Składają się na niego trzy różne zjawiska biologiczne. Pierwsze to płytki sen, jaki nam się zdarza na przykład w, w autobusie, kiedy jest monotonnie. Drugie to sen głęboki, który jest możliwy tylko w nocy. Polega on na tym, że dochodzi do bardzo dużego zahamowania aktywności mózgu. W niektórych obszarach nawet o osiemdziesiąt procent. Tak naprawdę to jest istota snu nocnego. Jesteśmy wyspani wtedy, kiedy nasz mózg prześpi od jednej do dwóch godzin snu głębokiego i ten czas zależy od wieku. Młodzi powinni przesypiać tak około dwóch godzin, starsi około godziny. No i jest trzeci rodzaj snu, czyli tak zwany R E M. Sen z marzeniami sennymi.
On nie ma nic wspólnego z regeneracją, bo wówczas mózg bardzo aktywnie pracuje. To paradoks, ponieważ ludzie często uważają, że brak snu świadczy o tym, że źle spali. Tak naprawdę sny nie mają znaczenia. Znaczenie mają te dwie godziny snu głębokiego o odpowiedniej porze. A czy można swój organizm oduczyć bycia sową, jeśli obowiązki zmuszają do rannego wstawania? Pyta pan, e, dok-, pan redaktor Marek Rokita. Pan doktor Michał Skalski odpowiada. Zasadniczo się nie da. Rytm okołodobowy jest cechą genetyczną. Jednak warto pamiętać o tym, że zegar biologiczny ma naturalną tendencję do spóźniania się. Zegar przesuwa się, ale raczej do przodu. Można jednak wrócić do swojego naturalnego chronotypu. Jeśli jako dziecko bez problemu wstawałem o szóstej czy siódmej, mogę to sobie przypomnieć i przestawić się na wcześniejsze wstawanie. Ale jeśli ktoś zawsze był opóźniony, nigdy nie nauczy się wstawania o szóstej. To znaczy wstanie, ale jego mózg obudzi się kilka godzin później. Tendencję do opóźniania rytmu obserwuje się wśród młodych ludzi, zwłaszcza około dwudziestego roku życia. Dla większości z nich są to wyuczone, nienaturalne pory snu. Natomiast w starszym wieku następuje tendencja do przyspieszania rytmu i wynikają z tego nierealistyczne oczekiwania. Bo jeżeli ktoś w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat kładzie się o dwudziestej pierwszej i wstaje o trzeciej nad ranem, śpi zupełnie normalnie. Jeśli chce pospać do ósmej, powinien się położyć pięć godzin później. Trzeba się z tym pogodzić i pilnować stałych pór zgodnie ze swoim rytmem. A praca? Moje czterdziestoletnie doświadczenie zawodowe podpowiada mi, że lepiej dopasować tryb życia do swojej biologii niż odwrotnie. Nie jest to celna rada dla kierowcy autobusu, pielęgniarki czy lekarza. Jak oni mają sobie radzić bez zmiany zawodu, zastanawia się pan redaktor Marek Rokita. Pan doktor Michał Skalski wyjaśnia. Na szczęście odporność na pracę zmianową jest różna. Sam jako lekarz dyżurowałem bardzo dużo, często w nocy. I mam kolegów w moim wieku, którzy dalej dyżurują i dobrze funkcjonują. Ale są też tacy, którzy sobie nie radzą. Mnóstwo moich kolegów, łącznie ze mną, już po czterdziestym piątym, pięćdziesiątym roku życia musiało rezygnować z dyżurów, bo to ich wykańczało i fizycznie, i psychicznie. Czyli to też jest predyspozycja? Tak. Tak samo jest z bezsennością. Według statystyk na bezsenność skarży się do pięćdziesięciu procent ludzi na świecie. Czyli połowa populacji ma wrażliwy sen i łatwo reaguje bezsennością na wszystko, łącznie ze zmianą pogody. A połowa ma sen twardy, nawet jeśli pracuje na zmiany. To jest grupa, która i na stres reaguje raczej nadmierną sennością niż bezsennością. Są osoby, które chwalą sobie pracę zmianową i takie, które gorzej ją znoszą.
Mam czasami dramatyczne sytuacje, gdy przychodzą pacjenci, narzekają na swój sen i okazuje się, że winna jest praca zmianowa. Wtedy mówię, że dopóki nie uda się im wyregulować rytmu, nie jestem w stanie im pomóc. Warto jednak wiedzieć, że jeśli ktoś ma pracę zmianową i rozregulowany rytm po nocnej zmianie, nie powinien odsypiać w ciągu dnia, lecz poczekać do wieczora i pójść spać w nocy. A jeżeli ma kilka takich nocek z rzędu, to się nie da. Są takie tryby pracy na zmiany, że na przykład przez miesiąc pracuje się rano, a przez kolejny po południu. To jest niezdrowe. Wydaje się, że najbardziej naturalny jest tryb pracy, który obowiązuje personel medyczny, czyli dwunastogodzinne zmiany, dzień lub noc, dwa dni wolne. Bo wtedy przez pięć nocy w tygodniu jestem w stanie spać w normalnych godzinach w swoim własnym łóżku. A zakłada się, że zdrowy człowiek jest w stanie odespać dwie nieprzespane noce w tygodniu pod warunkiem, że nie są to dwie noce z rzędu. Sen wyrównawczy, który wtedy występuje, jest dwa razy głębszy, więc wcale nie musi być dłuższy. Natomiast w innym wypadku pacjent musi sam zdecydować, bo to bardzo rozbija rytm. Lekarz w takiej sytuacji nie jest w stanie zapewnić wyleczenia, dopóki pacjent nie zmieni trybu życia. Na starość się tego nie odeśpi? Pyta pan redaktor Marek Rokita. Pan doktor Michał Skalski odpowiada. Nie, zwłaszcza że im człowiek jest starszy, tym mniej snu potrzebuje. Sen staje się coraz płytszy i krótszy. Zatem jeśli ktoś sobie mówi, że teraz będzie szalał, bo szkoda życia, a odeśpi na emeryturze, to niestety tak się nie da. Nie da się też wyspać na zapas. To prawda. Już w latach osiemdziesiątych, kiedy zacząłem się zajmować tematyką snu, mówiło się, że zmiany cywilizacyjne sprawiają, że jesteśmy społeczeństwem permanentnie niedospanym. Najczęściej jako dowód wskazywano, że cała populacja znacznie dłużej śpi w weekendy niż w dni robocze. A potem pojawił się internet. Pierwsze prace z końca dwudziestego wieku pokazywały, że zwłaszcza wśród młodych problem bezsenności był powiązany z dostępem do internetu. Kiedy pojawiły się smartfony, odsetek bezsenności zaczął rosnąć wraz z ich liczbą. W związku z tym, że jesteśmy permanentnie niedospani, kiedy przychodzą wakacje, śpimy bardzo długo. Wydaje się nam, że na zapas. Nie. Wtedy odsypiamy zaległości. Można wyrównać niedobory snu, ale nie możemy się wyspać na zapas. Wspomniał Pan o smartfonach. Dużo mówi się o szkodliwości niebieskiego światła, które emitują urządzenia elektroniczne. Dlaczego jest groźne? Pyta pan redaktor Marek Rokita. Pan doktor Michał Skalski odpowiada. Niebieskie światło jest regulatorem rytmu.
To sygnał dla mózgu, że jest ranek. Senność więc spada. Z kolei światło czerwone zachodzącego słońca jest sygnałem, że narasta ciemność. Senność rośnie. Powinienem chodzić spać wtedy, kiedy w moim mózgu narasta naturalna senność, a wstawać, kiedy ona spada. Inaczej będę się budził niewyspany. Jeśli człowiek wieczorem naświetla się światłem niebieskim, mózg dostaje fałszywy sygnał, że jest poranek i ma wstawać, a nie iść spać. Dziś jest to już powszechna wiedza, dlatego w większości nowoczesnych smartfonów można na przykład o godzinie dwudziestej pierwszej włączyć filtr światła niebieskiego. Miarą biologiczną tej rytmiki jest melatonina, która wydziela się pod wpływem ciemności. Gdy robi się ciemno, jej poziom rośnie. Gdy robi się widno, spada. Melatonina jest uważana za regulator wszelkich rytmów okołodobowych. Nie gwarantuje dobrego snu, ale może pomóc pacjentom, u których jego zaburzenia wynikają z zaburzonego rytmu okołodobowego, na przykład w wyniku pracy zmianowej. Skoro melatonina nie jest gwarancją dobrego snu, to może jest nim na przykład alkohol albo wysiłek fizyczny, zastanawia się pan e, redaktor Marek Rokita. Pan doktor Michał Skalski wyjaśnia. Wpływ na jakość snu ma jego potrzeba, która wynika z gromadzących się w organizmie endogennych substancji nasennych. Udowodniono, że zmęczenie w ciągu dnia zwiększa ich ilość. Zatem wysiłek fizyczny jak najbardziej poprawia jakość snu. Jednak zakazany jest wszelki intensywny wysiłek, także fizyczny, trzy cztery godziny przed planowaną porą zaśnięcia. Ten czas należy poświęcić wyłącznie na relaksację. Jeśli więc ktoś próbuje wymusić sen, biegając do upadłego czy grając w tenisa, popełnia błąd. Dlatego, że warunkiem przespania dobrze nocy jest wyciszenie organizmu, zarówno psychiczne, jak i fizyczne. Moi pacjenci dostają też zalecenie, by na trzy cztery godziny przed snem unikać nadmiernych obciążeń psychicznych, fizycznych, intelektualnych i emocjonalnych. Większość Polaków relaksuje się oglądając telewizję. Ma znaczenie to, co się ogląda. Pacjentom z bezsennością odradzam, a nawet zakazuję oglądania programów informacyjnych, ponieważ one budzą zawsze mnóstwo emocji. Raczej pobudzają niż wyciszają. Natomiast co do alkoholu, on działa jak benzodiazepiny, czyli jest zdradliwy. Szybko się wchłania, więc rzeczywiście ułatwia zasypiania, ale potem powoduje pobudzenie. Sen się spłyca i skraca. Jeśli już muszę się wspomagać, lepiej stosować leki, ale oczywiście w umiarkowanych ilościach. Pamiętając jednak, że środki nasenne nie leczą bezsenności, lecz jedynie mogą pomóc przetrwać krytyczne sytuacje.
A czy ma znaczenie, w jaki sposób się budzimy? Czy na przykład używamy budzika? Pyta pan redaktor Marek Rokita. Pan doktor Michał Skalski odpowiada. Tak, najlepiej budzić się w sposób naturalny. Natomiast kiedy ustawiamy budzik, powinien on budzić, kiedy nasz sen jest w stadium R E M. Mózg jest wtedy aktywny, tak jak w czuwaniu. Współczesne smartwatche potrafią odróżnić sen R E M od snu non-R E M i podpowiedzieć, kiedy najłatwiej się obudzić. Na przykład, jeśli muszę wstać o szóstej zero zero rano, czasem może być paradoksalnie łatwiej wstać o piątej czterdzieści. Sny układają się w cykle płytko, głęboko R E M. Typowy cykl trwa dziewięćdziesiąt do stu minut. Pomiędzy nimi każdy człowiek się wybudza. Czasem na kilka sekund, czego w ogóle nie pamięta, a czasem nawet do piętnastu minut. Im człowiek jest starszy, tym wybudzenia są dłuższe, ale nie należy się ich bać. Uważa się nawet, że mają one charakter ochronny. W tym czasie można się przekręcić z boku na bok, napić wody, a nawet pójść do toalety i wejść w kolejny cykl snu. Człowiek jest wyspany w stu procentach po przespaniu trzech pierwszych cykli snu. W języku medycznym nazywamy to snem obligatoryjnym. Pozostałe godziny mają charakter fakultatywny, czyli jeśli mam czas i ochotę, mogę sobie jeszcze pospać kolejny, e, jeden, dwa cykle. Właśnie stąd wzięło się legendarne osiem godzin snu, czyli pięć cykli. Ale one są możliwe tylko w przypadku ludzi młodych do czterdziestego pięćdziesiątego roku życia. Po sześćdziesiątym piątym roku życia człowiek jest w stanie wygenerować tylko trzy cykle, czyli przespać około pięć sześć godzin. Dłuższe leżenie w łóżku nic nie daje. Nie regeneruje bardziej, więc szkoda czasu. Mało tego, wiele badań pokazuje, że sen powyżej ośmiu godzin znacznie bardziej zwiększa ryzyko zawału i udaru mózgu niż sen poniżej pięciu godzin. Nie jest więc tak, że im więcej, tym lepiej. Przeciwnie, osoby, które spędzają dużo czasu w łóżku, śpią gorzej. Można zatem uznać, że kładziemy się do łóżka dopiero wtedy, kiedy mamy zamiar zasnąć. Dokładnie takie jest zalecenie. Mało tego, jeśli nie uda się zasnąć w ciągu paru minut, wracam do pokoju dziennego i relaksuję się, na przykład czytając książkę lub rozwiązując krzyżówki. A rano wstaję zaraz po przebudzeniu, pamiętając o tym, że czasem uda mi się pospać do siódmej zero zero, a czasem nie. Nie wolno w nocy leżeć w łóżku, jeśli nie możemy spać. Obok rozmyślania o bezsenności to podstawowy błąd behawioralny.
To tyle, proszę Państwa, w tym bardzo interesującym i ważnym, bo przecież sen jest bardzo ważny dla zdrowia psychicznego i fizycznego. Dziękujemy bardzo panu redaktorowi Markowi Rokicie za przeprowadzenie wywiadu, a przede wszystkim panu doktorowi nauk medycznych Michałowi Skalskiemu za ekspercką wiedzę. Przyznacie Państwo, że wiele mitów na temat snu, na przykład mit, że powinniśmy spać osiem godzin niezależnie od wieku, to są mity. Ważna jest rzeczywiście jakość snu, a nie długość snu. Osoby młode, jak, na, jak powiedział w swoim wywiadzie pan doktor Michał Skalski, powinny spać do ośmiu godzin, a osoby starsze, zwłaszcza powyżej sześćdziesiątego piątego roku, w zupełności wystarczy pięć sześć godzin. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę tradycyjnie zdrowia, a w tym wypadku zdrowego snu. Zapraszam na następne spotkanie i do usłyszenia.